Czy wiesz, co motywuje ludzi sukcesu bardziej niż wizja luksusu? Strach przed powrotem do starego życia i porażką. Większość ludzi chce lepszego auta, pięknego domu, podróży, ale prawda jest taka, że nasz mózg reaguje silniej na ból niż na obietnice nagrody. Ed Mylett mówił: znacznie bardziej boję się bycia biednym, niż pragnę być bogatym. Dla mnie takim bólem było wyobrażenie sobie, że po urodzeniu drugiego dziecka wracam do pracy, której nie lubię, z ustalonym grafikiem czasu pracy od do, wypłata od do, konkretna, która nigdy nie rośnie. Dlatego od początku inwestowałam swój czas w rzeczy, które budują moją przyszłość, czyli staże, naukę, studia, network, dbanie o zdrowie, zamiast rozpraszać się tym, co nie daje realnych efektów. A teraz pomyśl, co w Twoim życiu boli Cię tak bardzo, że chcesz to zmienić? Jeśli chcesz, pomogę Ci zamienić ten ból w plan działania.